Stosunek emigracji stanu wojennego do etosu Solidarności. Obecnie trwa globalna wojna dezinformacyjna przeciwko Polsce. Prowadzona dziś wojna ma na celu zniszczenie wizerunku Polski na arenie międzynarodowej, aby osłabić i ewentualnie zniszczyć suwerenne państwo polskie. Wszelkie osiągnięcia cywilizacyjne narodu polskiego są podważane, kwestionowane, wypaczane i marginalizowane. W tym szaleństwie również historyczne osiągnięcia ruchu Solidarności w obaleniu tyranii komunistycznej są deprecjonowane, wypaczane i marginalizowane. Kapitał moralny i wizerunkowy zwycięstwa Solidarności został niestety zaprzepaszczony. Dorobek Solidarności jako uniwersalnego ruchu w obronie wolności i godności człowieka oraz w obronie niepodległości i suwerenności Polski winien odgrywać dziś istotną rolę w zwalczaniu negatywnego wizerunku Polski i antypolskiego przekazu. Niestety, Polska nie była i nie jest w stanie tego dorobku należycie wykorzystać. Osiągnięcia ruchu Solidarności najpierw zostały wypaczone przez reżim generała Jaruzelskiego, który przejął kontrolę nad Solidarnością, wyeliminował autentycznych liderów i narzucił Polakom własną interpretację tego, czym była Solidarność. Następnie dorobek Solidarności został całkowicie zmarginalizowany przez Niemców, którzy skutecznie wykorzystali zdradę okrągłostołową, aby przejąć cały kapitał moralny wygenerowany przez ruch Solidarności na swoje konto. Niemcy konsekwentnie promują na arenie międzynarodowej obalenie muru berlińskiego jako symbol niemieckiego zwycięstwa nad totalitaryzmem, przypisując wszelkie zasługi sobie i z premedytacją eliminując zasługi Solidarności w tym procesie. Profesor Żaryn zwraca uwagę na sposób działania państw historycznych, takich jak Niemcy. Nasi sąsiedzi to państwa, które w swej zbiorowej pamięci historycznej mają zakodowane imperialne działania przeszłości, co daje im poczucie historycznego mandatu decydowania o losach innych państw i kontrolowania innych narodów.
Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku Niemcy skutecznie narzucają Polsce swoją własną narrację historyczną. Są to działania mające na celu narzucenie nam sposobu myślenia o naszej własnej historii zgodnie z niemiecką racją stanu, wbrew faktom, wbrew polskiej wrażliwości historycznej i wbrew polskiej racji stanu. Za pomocą przekłamań historycznych Niemcy brutalnie narzucają opinii międzynarodowej swoją wizję historii w celu budowania własnego kapitału moralnego kosztem Polski i Polaków. Tę strategię dobrze ilustruje chociażby sprawa starań Polski o wpisanie Stoczni Gdańskiej na listę zabytków UNESCO. Niemiecki ekspert zatrudniony przez UNESCO do wydania opinii w sprawie Stoczni Gdańskiej oświadczył wprost, że rola Solidarności w obaleniu komunizmu była drugorzędna i zarekomendował odrzucenie wniosku Polski o wpisanie Stoczni Gdańskiej na listę zabytków UNESCO, wskazując przy tym, że to mur berliński jest ważniejszy, gdyż to właśnie obalenie muru berlińskiego miało wartość historyczno-symboliczną, a nie strajki Stoczni Gdańskiej. Według profesora Krasnodębskiego większość Polaków w Niemczech chętnie dostosowuje się do niemieckich standardów i akceptuje niemiecką propagandę przeciw Polsce. Podobnie jest niestety w innych państwach Zachodu. Potrzeba dostosowania się do narracji kraju zamieszkania dominuje nad zdolnością suwerennego myślenia i powoduje, że polska diaspora nie jest w stanie zbudować skutecznego propolskiego lobby. Polakom uniemożliwia się budowanie zorganizowanej pamięci zbiorowej. Profesor Wysocki wskazuje, że siłą państw jest właśnie zorganizowana pamięć zbiorowa, z której narody czerpią siłę moralną. Dlatego też światowe mocarstwa i globalne ośrodki wpływu od czasów drugiej wojny światowej konsekwentnie niszczą patriotyczną pamięć zbiorową Polaków. Odbierają przy tym Polakom prawo do suwerennego myślenia o swojej historii. Narzucają nam swoją terminologię i narrację historyczną. Weźmy parę przykładów.
Związek Radziecki, a dzisiaj Rosja, cały czas przekonuje opinię publiczną na świecie, że Katyń to zbrodnia na przeciwnikach komunizmu, a nie na obrońcach Polski. Jako zbrodnia komunistyczna, czyli polityczna, Katyń nie jest więc ludobójstwem. Gdyby była to zbrodnia na polskiej grupie narodowej, obrońców ojczyzny, wówczas byłoby to ludobójstwo. Ale nam nie wolno tak mówić. My musimy mówić, że Katyń to zbrodnia komunistyczna. Weźmy następny przykład. Solidarność walczyła za wolność ekonomiczną, a nie za niepodległość i suwerenność Polski. Taki był dominujący przekaz na Zachodzie. I bez echa ze strony Polski, ze strony Polaków, ze strony członków ruchu Solidarności. Ciekawe, że ja jako osoba pokolenia Solidarności zawsze byłam przekonana, że walczyłam, działałam na rzecz Solidarności w celu odzyskania wolności, niepodległości i suwerenności Polski. A potem dowiadywałam się z tak zwanych kompetentnych źródeł, że ja walczyłam o wolność ekonomiczną, o wolny rynek i o demokrację. Nie, ja walczyłam o niepodległość Polski, ale tego Polakom mówić nie wolno. Weźmy następny przykład, bardzo popularny, wszystkim Państwu znany, że dziś należy mówić, że za zbrodnie drugiej wojny światowej odpowiedzialni są naziści, a nie Niemcy. Jakież to absurdalne. Każdy z nas wie i każdego rodzina, każda polska rodzina doświadczyła niemieckiej zbrodni, a nie nazistowskiej zbrodni. Jednak dzisiaj zmusza nas się do poprawności politycznej. Dzisiaj nie wolno mówić, że to Niemcy mordowali, dzisiaj należy mówić, że to naziści mordowali, w tym polscy naziści oczywiście, prawda? Tak więc to są przykłady, jak za pomocą terminologii i języka narzuca się nam myślenie o pewnych procesach historycznych na naszą szkodę, a na korzyść a tych, którzy nas mordowali. I my to akceptujemy. Polakom zabrania się suwerennego myślenia o własnej historii. Władze komunistyczne i postkomunistyczne pod naciskiem sił zewnętrznych skutecznie zabiły w Polakach chęć i zdolność do suwerennego, niezależnego myślenia o własnej historii.
co uniemożliwiło nam zbudowanie zorganizowanej patriotycznej pamięci zbiorowej, a historii Polski dwudziestego wieku. W efekcie dzisiejsza Polska nie jest w stanie wygenerować i wypromować własnej patriotycznej narracji historycznej, która budowałaby siłę moralną narodu i dawała członkom polskiej wspólnoty narzędzia do obrony w prowadzonej przeciwko nam wojnie dezinformacyjnej. Wobec systemowej słabości państwa polskiego w sferze propolskiej narracji historycznej, konsekwentnie niszczonej i paraliżowanej przez wrogie agentury od wewnątrz i z zewnątrz od czasów drugiej wojny światowej, wysiłki indywidualnych osób są dalece niewystarczające dzisiaj. Poczucie bezsilności dotyka dziś wszystkich Polaków. Jest ono szczególnie bolesne dla polskich ofiar totalitarnych reżimów i ich rodzin, które nigdy nie zaznały zadośćuczynienia za zbrodnie na nich dokonane, a dzisiaj są traktowane jako sprawcy i bezkarnie poniżani. Ponieważ my przyzwalamy na kłamstwo i niesprawiedliwość. Nie jesteśmy w stanie osiągnąć ani w kraju, ale tym bardziej na arenie międzynarodowej, ani prawdy, ani sprawiedliwości, ani zadośćuczynienia za żadne masowe zbrodnie dokonane na Polakach. Według doktora Leśkiewicza z I P N-u Polska nie jest w stanie nawet określić liczby ofiar poniesionych, nie tylko w czasie drugiej wojny światowej i w okresie stalinowskim, ale nawet w okresie stanu wojennego. Szacunki wskazują na liczbę od pięćdziesięciu do stu dwudziestu dwóch osób zamordowanych w wyniku działań komunistycznego aparatu represji stanu wojennego. Dramatyczne przypadki śmierci duchownych z tego okresu nadal pozostają przecież niewyjaśnione. Nieustannie przyzwalamy na kłamstwo. Jest to oznaka naszej słabości. Bezsilność prowadzi do pasywności, obojętności i milczenia, czyli zgody na tę patologię. Dziś większość Polaków instynktownie stroni od tematów ważnych, ale trudnych i bolesnych. Kardynał Stefan Wyszyński tak mówił o Solidarności w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Ruch Solidarności, który się zrodził w Polsce, to jest ruch odnowy moralnej i społecznej. Jest to wybit-, wybitnie polski ruch. Trzeba się strzec, aby nie wplątali się do niego tacy ludzie, którzy mają inne założenia, którzy są gdzieś uzależnieni i chcą przeprowadzić niepolskie sprawy.
Niestety dziś wiemy, że tacy właśnie ludzie wplątali się do ruchu Solidarności i zniweczyli nadzieję na odnowę moralną i społeczną polskiego społeczeństwa i polskiego narodu. Tak więc dzisiaj kompromis moralny króluje. Utrzymywanie w przekazie społecznym kłamstwa na temat roli Lecha Wałęsy w procesie transformacji oraz zmowy Okrągłego Stołu leży w interesie sił antypolskich. Kłamstwa te chronią wpływy agenturalne, niszczą prawdziwy dorobek Solidarności i patriotyczną pamięć zbiorową Polaków. Niestety, podtrzymywanie mitu Lecha Wałęsy jako bojownika o wolność, oparte na ewidentnym kłamstwie i manipulacji, nadal cieszy się szerokim poparciem społecznym. Jest wygodne dla wielu. Polacy nie zrzucają Lecha Wałęsy z cokołu, gdyż nie chcą przyznać się ani przed samymi sobą, ani przed opinią publiczną, że zostali brutalnie oszukani przez komunistów. Dlatego trwają w dwumyśleniu opartym na kompromisie moralnym w sprawach fundamentalnych dla niepodległości państwa i narodu polskiego. Na początku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku reżim generała Jaruzelskiego postanowił wysłać na emigrację z biletem w jedną stronę działaczy Solidarności, w tym wielu internowanych. W większości były to osoby młode, wkraczające dopiero na rynek pracy lub mogące pracować jeszcze przez długi okres czasu. Była to także wykwalifikowana siła robocza, a osoby o znacznie wyższym niż średnie poziomie wykształcenia. Ponad osiemdziesiąt procent z tych osób nie ukończyło czterdziestego roku życia, a ponad sześćdziesiąt procent posiadało wykształcenie wyższe. Była to więc niezwykle cenna grupa demograficzna dla przyszłości państwa polskiego. W ostatniej dekadzie istnienia P R L-u z Polski wyjechało nawet milion osób, według szacunków. Wiele osób będących za granicą w czasie wprowadzenia stanu wojennego nie wróciło do kraju. Tylko od trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku do końca maja osiemdziesiątego drugiego roku powrotu do kraju odmówiło trzydzieści trzy tysiące Polaków. Dokładne dane dotyczące emigracji lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, tak jak i ofiar śmiertelnych stanu wojennego, nadal pozostają nieznane.
Dziś wobec nadal trwającej wojny między frakcją polską a frakcją internacjonalistyczną ruchu Solidarności, liczna i wpływowa emigracja stanu wojennego na Zachodzie, w tym w Stanach Zjednoczonych, na ogół milczy. Konformizm, święty spokój i dostosowanie się to są dominujące postawy wśród emigracji stanu wojennego. Pozwalamy na utrzymywanie fałszywego mitu bohaterstwa Lecha Wałęsy, mitu, który pozwala triumfować przestępcom i wrogom niepodległości i suwerenności Polski. Tylko nieliczni podejmują samotną walkę o prawdę, godność i podmiotowość Polaków. Niestety większość stoi z boku bądź wręcz torpeduje te wysiłki w obronie komunistycznej narracji. Prawdziwa historia Solidarności do dziś nie ujrzała światła dziennego na Zachodzie. Mit Lecha Wałęsy jest chroniony i broniony zarówno przez większość Polaków, jak i Polonii, jak i przez elity krajów zachodnich oraz media. Tegoroczny konkurs historyczny Instytutu Polonia na esej o Solidarności w języku angielskim przyniósł najsłabszy odzew ze wszystkich historycznych tematów konkursowych podejmowanych przez Instytut Polonia w ostatnich latach. A przecież powinno być odwrotnie, skoro wielu uczestników tamtych wydarzeń nadal żyje. Jednak polska emigracja stanu wojennego woli milczeć i nie jest w stanie przekazać następnym pokoleniom prawdy o ruchu Solidarności, prawdy, która sięga korzeni toczącej się dziś globalnej wojny o niepodległość i suwerenność Polski. Ta walka o Polskę trwa. Walka o niepodległość i suwerenność oraz o prawdę, godność i sprawiedliwość dla pokrzywdzonych Polaków, w tym przedstawicieli ruchu Solidarności, jeszcze nadal trwa. Toczy się ona głównie w kraju. Przykładowo w dwa tysiące dziewiętnastym roku doktor Cenckiewicz wytoczył proces Lechowi Wałęsie za zniesławienie, zarzucając mu naruszenie dóbr osobistych poprzez wielokrotne publiczne twierdzenie, że historyk brał udział w fałszowaniu dokumentów ujawnionych w tak zwanej teczce Kiszczaka, które obciążają Lecha Wałęsę jako komunistycznego agenta. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku doktor Cenckiewicz W końcu wygrał proces przeciwko Lechowi Wałęsie, ale sąd nie zasądził żadnej kary przeciw Wałęsie i nawet uwolnił tego komunistycznego kolaboranta od zwrotu kosztów sądowych. Aksjologicznie wygrałem, napisał Cenckiewicz, ale finansowej kary, czego się domagałem, Wałęsa nie poniósł. Świadomość społeczna agenturalnej roli Wałęsy w ruchu Solidarności i konsekwencji z tym związanych dla Polski powoli rośnie, ale nadal jest niezadowalająca, szczególnie wśród Polonii w Stanach Zjednoczonych. Polonia amerykańska bardzo niechętnie ten temat podejmuje, świadomie tkwiąc we wzniosłych mitach lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, sprytnie spreparowanych przez komunistów, aby nas zniewalać. Odkłamywanie legendy Wałęsy i przedstawienie prawdziwej historii ruchu Solidarności międzynarodowej opinii publicznej jest dziś koniecznością rangi polskiej racji stanu. Przedstawiciele Polonii z emigracji stanu wojennego, jako poszkodowani uczestnicy tamtych wydarzeń, winni odgrywać w tym procesie kluczową rolę, do czego wzywam rodaków. Dziękuję bardzo.